Pani Valdivia, bardzo mi przykro. Zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy. Po kilkunastogodzinnej operacji doszło do niebezpiecznego krwotoku wewnętrznego. Proszę mi wierzyć, dołożyliśmy wszelkich starań, by ocalić pacjentkę, ale nie udało się go zatrzymać. Pani mama zmarła na stole operacyjnym. Już nic nie możemy dla niej zrobić. Bardzo mi przykro.
Zostałam sama. Czuję się bezsilna. Dlaczego musiałaś odejść tak szybko? Byłyśmy zawsze razem, tylko we dwie. Jak ja sobie bez ciebie poradzę? Zamykam oczy i próbuję sobie przypomnieć wszystkie te chwile, które spędziłyśmy razem. Wciąż czuję zapach twoich perfum, gdy trzymałaś mnie w swoich ramionach. Łagodny dotyk kosmyków twoich włosów opadających na moją twarz. Jak mam sobie poradzić bez ciebie? Jak mam zapełnić tą pustkę, która ogarnia mój świat? Wszystko wydaje się być bez sensu. Chcę znów wtulić się w ciebie. Jak kochana czułam się w twoich ramionach. Twoje magiczne dłonie, uspokajający dotyk, który likwidował wszelkie niepokoje i zmartwienia. Czułam się chroniona i bezpieczna, jakby nic złego nie mogło mnie spotkać. Powiedz mi, że wszystko będzie dobrze, wróć. Niech to wszystko okaże się tylko koszmarem, z którego się wkrótce obudzę. Potrzebuję cię. Z każdym dniem tracę nadzieję, że znowu będę szczęśliwa. Brakuje mi ciebie. Ciężko mi, ale wiem, że muszę być silna dla ciebie. Wiem, że chciałabyś, żebym spróbowała znowu się uśmiechnąć, żebym walczyła o swoje życie. Postaram się, mamo. Dla ciebie. Obiecuję, że nie zmarnuję życia, które mi dałaś. Będę silna. Teraz, wspominając twoje czułe gesty, nie mogę powstrzymać łez. Ale wspomnienia te dają mi siłę do dalszego działania, do bycia lepszą osobą, do kochania innych, jak ty kochałaś mnie. Któregoś dnia zauważyłam na półce twój pamiętnik. Pamiętam, że często coś w nim pisałaś. Może znajdę ukojenie w twoich słowach? Poznam twoje myśli i poczuję znowu twoją bliskość. Potrzebuję wiedzieć, że dalej ze mną jesteś, mamo.
Dużo tutaj opisów z mojego dzieciństwa. Nie rozumiem, dlaczego nie pamiętam niektórych wydarzeń, które opisałaś. Może czas wymazał je z pamięci? Hmm. Oglądanie cię podczas gotowania zawsze sprawiało mi przyjemność. Pochłaniałaś się w tym całkowicie, a ja nie mogłam wyjść z podziwu, jakie cuda tworzyłaś z tych wszystkich składników. Zawsze wiedziałaś, co mi zasmakuje i poprawi humor. Mam uczucie, że dostaję klucz do twojego wnętrza, do miejsc, które znałaś tylko ty. A to jest nasze kolejne spotkanie, nasza kolejna rozmowa, która nie miała miejsca do twojego życia. A gdy tylko nie potrafiłam czegoś zrozumieć, byłaś przy mnie, żeby pomóc mi z nauką. Potrafiłaś mi wszystko wytłumaczyć lepiej niż jakikolwiek nauczyciel w szkole. Wszystkie moje wspomnienia z dzieciństwa są tylko o tobie. Zawsze byłyśmy same we dwie. Nigdy nic nie wspominałaś o moim ojcu. Wszelkie pytania zbywałaś lub zmieniałaś temat. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć jakieś informacje w twoim pamiętniku. Z każdym dniem wciągam się w czytanie coraz bardziej. Świadomość, że widzę twoje słowa, dodaje mi otuchy i dowiaduję się wielu nowych rzeczy z twojego pamiętnika, których nie pamiętam. Jednak niewiele znalazłam opowieści o moim ojcu. Niestety. Chwila, moment. Co tutaj jest napisane? Po tylu latach już nie wszystkie strony są łatwe do odszyfrowania. Atrament wyblakł. Kartki są uszkodzone. Co? Kim jest ten mężczyzna? Dlaczego zaatakował mojego tatę? Tato! Nie. Nie. To niemożliwe. Tata nie żyje? Moje ręce lekko drżą, a serce bije mi szybciej, gdy poznaję tą niezwykłą prawdę. Mój ojciec był wróżką? Miał magię?
Nic nie rozumiem. Oboje mieli magiczne moce? Dalej nie mogę w to uwierzyć. Mijają dni, a ja czytam o magii, opowieści o jego niezwykłej mocy. Napisałaś w pamiętniku, że często widywałam inne wróżki, gdy byłam mała, ale nic nie pamiętam. Zabraliście mnie do wiedźmy, żeby odebrała mi wszystkie wspomnienia związane z magią, jakie posiadam. Chcieliście nas ukryć. Czyżby przed tym tajemniczym mężczyzną? Mamo, dlaczego nie ma tutaj ciebie, żeby wszystko mi wytłumaczyć? Okazało się, że zaklęcia nie były wystarczająco skuteczne, więc musiałaś mnie zaprowadzić do niej ponownie. A ona szukała coraz to nowych sposobów, trudniejszych i mniej przyjemnych. Tato, w końcu zaczynam sobie ciebie przypominać, jak mnie nosiłeś w swoich ramionach na barana. To był nasz rytuał, który sprawiał, że czułam się bezpieczna i kochana. Uwielbiałam bawić się twoimi lokami, które tak bardzo kolorem przypominały moje własne. Szkoda, że nie otrzymaliśmy więcej czasu na wspólne zabawy. Przypominam sobie, jak wymyślałeś fantastyczne opowieści i tworzyłeś światy, w których mogłam się zatracić. To były takie magiczne chwile, kiedy świat wokół nas przestawał istnieć i byliśmy już tylko my. Nawet jeśli moje wspomnienia zostały wymazane, moje serce zawsze wiedziało, że czegoś mi brakuje. Teraz już wiem, że po prostu za tobą tęskniłam. Żałuję, że nie pamiętam ciebie lepiej. Już nigdy mnie nie przytulisz. Straciłam już wszystkich i zostałam kompletnie sama. Czytam i zanurzam się w twoich myślach, przenosząc się w czasie i przestrzeni. Staram się oddać całkowicie tym słowom, naszej historii. Czasami moje myśli dryfują ku naszym wspomnieniom. Przypominam sobie momenty, gdy obserwowałam cię przy stole z długopisem w ręku, pochłoniętą opisywaniem tych niesamowitych opowieści. To były tak piękne chwile, ale teraz nabierają jeszcze większego znaczenia.
Aż ciężko mi uwierzyć, że to jest nasza przeszłość. Odkrywanie jej daje mi poczucie, że wciąż jesteście ze mną, że nigdy nie odeszliście. Okazało się, że mimo niebezpieczeństwa mama zabrała mnie do wiedźmy jeszcze raz. Tym razem zapewniła ona moją mamę, że nowe zaklęcie będzie bardziej bezpieczne i trwałe. A ona jej zaufała. Jednak tak nie było. Nowa klątwa była bardzo brutalna, a ja ledwo uszłam z życiem. W głębi duszy czuję ogromny ból i złość. Złość na wiedźmę, która bezwzględnie użyła zaklęcia. Złość na sytuację, która pozbawiła mnie części mojego życia. Czuję się zraniona, pozostawiona z tajemniczymi fragmentami mojego życia, które z trudem mogę zrozumieć. Już więcej oczywiście mnie tam nie zabrała. Napisała, że chciała poczekać, aż sobie coś zacznę przypominać i opowiedzieć mi dokładnie całą historię. Uznała, że już nie może mi więcej tego robić, a ja byłam wystarczająco dojrzała, żeby zrozumieć sytuację. Niestety okazało się, że to zaklęcie było naprawdę skuteczne i dopiero teraz, po przeczytaniu tego pamiętnika, wspomnienia zaczynają wracać. Żałuję, że nie zdążyłaś mi o tym powiedzieć. Czuję, jakby ta okrutna przeszłość oderwała nas od siebie. A co to? Z pamiętnika wypadła jakaś kartka, widać na niej uroczy domek. Papier był już zniszczony, a tekst rozmazany, ale udało mi się rozczytać, że to był wasz dom, który musieliście opuścić, a teraz należy do mnie. To już postanowione. Muszę odnaleźć w sobie siłę i to jest teraz moje zadanie, by dowiedzieć się o was czegoś więcej. Co zmusiło was do tej ucieczki i ukrywania siebie i mnie? To jest moja misja teraz, aby odkryć prawdę. Choć nie jestem pewna, czy jestem gotowa na to, co mogę znaleźć, czuję jednak, że gdzieś tam w moim sercu dalej trwa ta więź i zawsze przy mnie będziesz. To, co mnie teraz trzyma, to pamięć o twojej miłości, o tym, jak troszczyłaś się o mnie. I choć jesteś już nieobecna fizycznie, mamo, twoje gesty i słowa nadal żyją we mnie.
Jakie cuda i tajemnice czekają mnie w tej magicznej podróży. Na koniec chciałabym jeszcze bardzo podziękować mojej siostrze, która pomogła mi napisać scenariusz do tego filmika, oraz mojemu najlepszemu przyjacielowi, który użyczył mi głosu, żeby podłożyć do lekarza w tej scenie. Bardzo Wam dziękuję również za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam podobało i do następnego razu. Cześć!